Cześć! Ja jestem Kacper z kanału Fan Klocków i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zestaw może już znacie, bo pamiętam, że pojawił się w którymś z seriali Klockozaura. Mam nadzieję, że również do niego wpadniecie. Jest to jeden z bardzo starych, może nawet prastarych zestawów LEGO. Zapraszam do oglądania. Sama konstrukcja przypominająca na pozór jakiegoś tam kaczkę czy coś takiego. Jest to tutaj po prostu z dodatkiem niekoniecznym, <laughs> ale wygląda tak oldschoolowo, świetnie. Wszystko na płaskiej, równej płytce. Jeśli tak bym miał spojrzeć, to nie no, fajnie wygląda. Nie wiedziałem nawet, że tak dawno te elementy były stosowane. Kiedy odbudowywałem ten zestaw, to sam się zdziwiłem. Wygląda tak sama ta konstrukcja siedem na dziesięć, no ale naprawdę tak prosto jak normalnie te indiańskie konstrukcje. No i dlatego przez to nie będziemy się długo tym zajmować, ale od razu przejdziemy do Indiana, który jest tutaj normalnie królem. Powinien trzymać jeszcze pająka, ale gdzieś go zapodziałem. Spójrzcie na tego wodza. Tutaj włócznia z tym piórkiem fajny efekt robi, muszę Wam przyznać. No i sam Indianin jest również świetny. Jest to minifigurka bogata w szczegóły. Spójrzcie na te elementy ozdobne. Trzeba to jakoś ustawić, żebyście widzieli dobrze. Dużo właśnie tych zdobień. Wygląda to świetnie. Z tyłu nadruki są? Nie ma, ponieważ to ta peleryna zdecydowanie wynagradza. Spójrzcie na nią, jak piękna. Ten wzorek z przodu, co prawda nie ma żadnego wzorka, ale z tyłu wow. Sam tutaj hełm indiański jest hitem. Naprawdę wspaniałe. Mam jeszcze drugi taki element, tylko niezadrukowany. Twarz, jak zwykła twarz. I teraz, żeby dodać taki revmation, pierwszą rzeczą, którą zrobię, to zamienię kierunek tej peleryny. Po co? Ponieważ skoro on stoi przodem do widza na półce, do widza na przykład, no, jakoś innego, kto podziwia kolekcję, to powinien mieć tą pelerynkę zdobioną, skierowaną do przodu, a nie do tyłu jak w instrukcji. Cyk.
Jak dla mnie od razu lepiej, ponieważ na tył mało kto patrzy, a w przód ma po prostu olśniewać. Druga rzecz, jaką zrobimy, to przyozdobienie odrobinę tej kaczuszki. Przyniosłem mało rzeczy i myślałem, że one w zupełności wystarczą. Dobra, jakby to móc jakoś urozmaicić. Może tutaj ten klocek w formie jakiejś roślinki, ten, ten. Tutaj chcę zaskosić to tymi skosami w jakiś sposób. Jeszcze mi kilku brakuje, więc zaraz wracam. Tak to się prezentuje po dodaniu większej ilości skosów. Obróciłem jeszcze tutaj te dwa elementy do tyłu, aby móc dodać roślinkę w ten sposób. Niech sobie tak zdobi tego moca. Jak pewnie znacie mnie, to wiecie, że ja zawsze muszę te roślinki dodawać. Czy to dobrze wygląda? Trochę przesadziłem. To móc w dół skierować. Dobrze, tak. O, tak jest już dobrze. Tutaj z tyłu doczepię jeszcze tego klocka. I cyk. Żeby nie był on widoczny. O, już prawie kończę. W sumie to już skończyłem. Jeszcze naszemu wodzowi dam w rękę tą tutaj włócznię. Cyk. I pochodnię, ponieważ no może on spacerować sobie w nocy. I tak tutaj wygląda ulepszona przeze mnie konstrukcja. Mam nadzieję, że się podoba. No, a jeśli wam się nie podoba, to odeślę was do Klockozaura, bo on uzna to za bardzo zło, że zapomnieć o starych zestawach. Je można łatwo ulepszyć, ale też nie bez przesady, żeby nie straciły swojego uroku. Mam nadzieję, że się podoba, a teraz się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!